Książę Harry jest pełen obaw. Przyleciał na pogrzeb księcia Filipa, ale takich problemów nie przewidział.
Do tego wszystkiego doszedł niepokój o zdrowie ciężarnej Meghan. Syn księcia Karola dotrwa do ceremonii pogrzebowej?
Książę Harry i Meghan Markle od czasu głośnego wywiadu u Oprah Winfrey wzbudzają ogromne emocje.
Niedługo po tej rozmowie w rodzinie królewskiej doszło do tragedii.
Śmierć księcia Filipa wstrząsnęła Brytyjczykami. Planowany na sobotę pogrzeb będzie zapewne wielkim wydarzeniem.
Wielu zachodziło w głowę, czy zwaśniony z rodziną wnuk Filipa zjawi się na ceremonii.
Ostatecznie Harry przyleciał do Londynu sam, a Meghan została w U S A.
Oficjalnie nie przyleciała z powodu ciąży, ale pojawiają się głosy, że Markle nie chciała zakłócić swoją obecnością przebiegu uroczystości.
I chyba dobrze zrobiła, bowiem Harry'ego spotykają same nieprzyjemności.
Już wiadomo, że rodzina da mu do zrozumienia, że nie jest tam mile widziany.
Do tego cały czas martwi się o żonę, która przecież niebawem rodzi. Każdego dnia są ze sobą w kontakcie, a książę jest gotowy rzucić wszystko, gdyby cokolwiek zaczęło się dziać.
Już naprawdę tęskni za Meghan i Archiem i codziennie rozmawia z nimi na FaceTime, aby się zameldować.
Właściwie rozmawia z Meghan kilka razy dziennie, ponieważ martwi się, że ją opuścił, kiedy jest w tak zaawansowanej ciąży, wyjawia informator U S Weekly.
Magazyn donosi, że Harry ma ogromne wyrzuty sumienia i nie może sobie wybaczyć, że nie widział ukochanego dziadka przed śmiercią.
Dziadku, dziękuję ci za twoją służbę, twoje oddanie babci i za to, że zawsze byłeś sobą.
Będzie nam ciebie brakowało, ale zawsze będziemy o tobie pamiętać, naród i świat.
Meghan, Archie i ja, jak również wasza przyszła prawnuczka, zawsze będziemy mieć dla ciebie specjalne miejsce w naszych sercach, pożegnał Filipa w oficjalnym oświadczeniu.